Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek Kerbali na kanale i w tym odcinku będziemy lądować na Eve, tą oto tutaj satelitą znajdującą się właśnie na orbicie. I to jest satelita, którą omal nie ominęliśmy misji. Niezbyt mi się to podoba. Przydałby mi się jakiś mod, który pokaże mi, że no już czas misji zaczął się, więc czas ją wykonać. Zobaczę, może w następnym odcinku coś takiego wykombinuję. Zdecydowanie będzie przydatny. No ale w tym odcinku lądujemy na Eve. Zanim to zrobimy, oczywiście najpierw warpniemy się w pobliże. Zmniejszymy maksymalnie naszą orbitę. To jest akurat dość istotne. Chcę zmniejszyć orbitę, żeby móc wybrać miejsce, w którym lądować będziemy, ponieważ to jest dość ważne. I tutaj widzę, że mamy dostępne, nie wiem czemu tak się akurat szybko ciemno zrobiło. Mamy dostępne badania, które z chęcią wykonam i to są badania Mystery Goo. Czy ja wziąłem w ogóle Mystery Goo? Wziąłem, jest są tutaj. Super. Weź się wykasuj, to wyślij. Wyślij Transmit Data oraz Material Bay. I to także wyślij. Mamy wysłane, mamy wysłane, mamy kontrakt zrobiony. To był kontrakt związany z wysłaniem badań z obszaru wokół Eve. Zatem myślę, że całkiem przyjemnie wyszło. Dobra, tego wysłać już nie możemy, zatem zbliżamy się do periapsy, zatem wrzucamy na retrograde'a. Tutaj jest to dość istotne. I zmniejszmy naszą orbitę. Myślę, że możemy całkiem precyzyjnie to zrobić. Delta V mamy naprawdę dość pokaźną ilość. Chociaż damy radę. Myślę, że damy radę. Tak, dobra, ale to wszystko, co możemy zrobić. I tutaj zechcemy periapsę jeszcze zmniejszyć bardziej. Myślę, że to będzie dobre. Zatem warpujemy się tutaj. Zobaczmy, jak to wygląda. Czy planeta nam się obróci, nim zdążymy tam wylądować? Myślę, że nie. Musimy wylądować na lądzie, żeby zaliczyć misję obie, ponieważ tutaj dwie misje mamy do zaliczenia. Dobra, i tutaj jaką chcemy periapsę, żeby móc wylądować? Na pewno poniżej 100 metrów. To będzie właściwie tyle, ile zrobimy. Będzie poniżej 100 metrów? Będzie. Dobra. Skończyło się paliwo, mamy 27 metrów. Powiedzmy, że to wystarczy. Myślę, że na spokojnie mogę odrzucić silnik. Kolejna rzecz do odrzucenia to będzie heat shield, ale to później. Ok, myślę, że możemy zacząć zbliżać się tutaj.
Tylko musimy w taki sposób się zbliżyć, żeby nie uszkodzić paneli słonecznych. O, to jest dość ważne. Jako że jesteśmy już bardzo, bardzo blisko atmosfery. Złóżmy panele słoneczne, złóżmy antenę. Coś jeszcze możemy złożyć, żeby nie uszkodzić? Chyba nie. Zatem liczmy teraz na szczęście. Quick save? Myślę, że można. Chociaż nie sądzę, że cokolwiek będzie w stanie dać, kiedy już będziemy spadać. Pamiętajmy, że Eve ma naprawdę bardzo solidną atmosferę. I teraz, gdzie wylądujemy? Ładna tutaj kolorki od słońca. W ogóle zdaje się, że możemy zresetować jasność. Jesteśmy oświetleni od tyłu. Jedna rzecz mi się nie podoba. Co to jest? Co to jest? To jest to. Okej. To właściwie opcje Kerbal Engine Reduxa, których nie znamy. Może czy dobrze by było je poznać? Dobra, heat shield mamy tutaj. Dobrze będzie wiedzieć, jak to wygląda. Mamy material studii, które oczywiście zrobimy. A wyślemy to później. Otwórzmy. Jeszcze mamy jeden materiał studii do zrobiony, kiedy będziemy już na powierzchni. Ok, jak wygląda sytuacja z temperaturą? Myślę, że raczej w porządku. Tutaj powinniśmy zacząć naprawdę bardzo mocno zwalniać, więc ta temperatura może być wysoka, ale zaraz powinna spaść. Mam nadzieję, że ten heat shield wytrzyma. Ablator jest dość duży, więc powinien. Też nie wiem, co się tak naprawdę nagrzewa, czy ten heat shield, czy coś tutaj w środku. Ale nie mam pojęcia. Zobaczymy w praniu. Ale zwalniamy na tyle szybko, że raczej sobie to i tak poradzi. Reszta pojazdu jest zdecydowanie chroniona przed wszelkimi ciepłami, które mogą tutaj powstać. Tutaj mamy Mystery Goo. Czy coś możemy wysłać stąd, czy nie? Możemy wysłać, ale na razie to zatrzymam. A nóż przyda się potem. Okej. Niespokojny bardzo moment w tej chwili, bardzo szybkie zwalnianie następuje. Dobrze. Zdecydowanie się jaramy. Ale jest w porządku. Tak naprawdę jest w porządku. Nie dałem znowu świateł na satelitę. Muszę pamiętać o tym, żeby dawać te światła. To zdecydowanie bardzo fajną rzeczą, którą dawać powinienem.
Tak, odłączenie heat shieldów tam później. A teraz wystawmy pierwszą część spadochronów, żeby mieć pewność, że już tutaj sobie z tym poradzimy. Baterii mamy dużo, SAS możemy wyłączyć, to to samo już na spokojnie. Na spokojnie się wykona. Dane możemy wysłać, już wysłaliśmy zresztą. Wysłaliśmy, a raczej wysłaliśmy, tak. Lądowanie jest jak należy. Dobra, te Mystery Goo, nie te Mystery Goo, tylko te Mystery Goo. To jest 2 i 1 punktów nauki. To jest naprawdę niewiele, ale jest zawsze coś, więc tutaj nie będę narzekał. Dobra, myślę, że Heat Shield możemy wyrzucić. Coś wybuchło. Coś wybuchło. Aha, bo tych Heat Shieldów tutaj 3 wyszły. Nie do końca było to w planie, ale wyrzućmy resztę spadochronów. Otwórzmy nóżki. One będą szeroko rozstawione, więc pojazd lądując będzie raczej bezpieczny. Myślę, że dobrym pomysłem będzie włączyć SAS i wyłączyć tak, żeby to było ustabilizowane. Tutaj mamy naprawdę dół. Naprawdę jesteśmy bardzo wysoko. Zatem mam zamiar włączyć skan atmosfery, ale to akurat nic nam nie da. Ale zarzucić przyspieszenie. Ok. Atmosfery nie zrobimy, ale mamy do zrobienia. Tak. Mamy zrobione temperaturę. Możemy to wysłać. Mamy do zrobienia atmosferę. Atmosferę zrobimy, wyślemy później. Mamy do zrobienia Mystery Goo. Teraz żałuję, że tamto wysłaliśmy, ale na razie zatrzymam. Mamy do zrobienia material studii. Ok. Wyślemy to później, jeżeli nic innego nie będziemy mieli do zrobienia. Trzeba było nie zostawiać. Zapomniałem, że jest górna atmosfera i dolna atmosfera. I one między sobą się różnią. I obie można przeskanować, co może nam dać więcej badań. I tak raczej wszystko powinno być w porządku. Z temperatury już nic nie dostaniemy. I z atmosfery ciśnienia także nic nie dostaniemy. Dobra. Zatem jeszcze niżej.
Zatem jeszcze niżej, jeszcze 11 km. Naprawdę gruba atmosfera. Bardzo długo zejdzie, żeby to upadło z powrotem. O, tak, debrisy, śmieci po prostu się rozbijają. To jest nam na rękę. Mniej śmieci w kosmosie, więcej FPS-ów w przyszłości. Ehe. Dobra, tutaj raczej tak nie powinno być problemów. No już spada, jeszcze 6 km. 6 km męczarni, quick save. Na wszelki wypadek, gdybyśmy się rozwalili lądując. Nie chciałbym potem znowu czekać, aż 11 km zejdzie. To jest naprawdę nieprzyjemne. Tam. Nie, to jest Mystery Goo, które mamy nie do wysłania. A co z tym? Nie mogę tego wklikać. Spadochrony się otworzyły. A, te Mystery Goo, które zostały wysłane, nie mogę wklikać. To jest dziwne. Naprawdę dziwne, ale okej. Przetrwamy z tym. Raczej sobie poradzimy. Zatem jeszcze 13 metrów na sekundę i jeszcze kilometr. Mogę quicksave'ować? Mogę quicksave'ować. Bardzo dobrze. Podkreślam to tylko dla pewności, że by się nie rozwalić. W czasie szybkiego lądowania na maksymalnej prędkości. Przyspieszenia oczywiście. Fizycznego. Reszta spadochronów się otworzyła i lecimy 2 metry na sekundę. Czyżbyśmy przesadzili z ilością spadochronów? Możliwe, ale dzięki temu mam pewność, że wylądujemy bezpiecznie. Właściwie tą satelitę, gdyby wysłać na Dunę z tą ilością spadochronów, to także powinno by ładnie wylądować. Może by coś takiego zrobić. Może być dobry pomysł. Dunę też trzeba zbadać. Nie tylko z orbity, ale też i powierzchni. A to wygląda jak właściwie całkiem niezły, naprawdę niezła satelita badawcza. Więc myślę, że tutaj można by się z tym pobawić. Okej. 500 metrów. Już nie możemy quick save'ować, ponieważ jesteśmy na kolizyjnym kursie. Jakbyśmy wcześniej nie byli. Okej, ale to lądowanie na Eve jest naprawdę długie. Macie większą jasność ekranu, dla pewności, że jest jasno. Dla pewności, że macie dzień, a nie noc, chociaż jest noc. Patrzcie, jaka ładna droga kerbalowa. No to jest droga mleczna.
Kerbino mleczna. O. Albo raczej kerbalo mleczna. Możecie wymyślić dla niej nazwę. Nie wiem, czy jest. W komentarzach możecie o tym napisać. I właśnie, jedną rzecz spostrzegłem. Czy trzy nóżki na pewno wystarczą? I może trzeba było dać jednak 4 materiał studii. Po prostu po 4 sztuki każdych z badań. Tak jak tutaj skany atmosfery. O tym mówiłem. Jak na maksymalnym przyspieszeniu walniemy planetę, mogą dziać się dziwne rzeczy. Gdzie jesteśmy? 1000 km. Poradzimy sobie. Możemy uciąć nawet niektóre spadochrony. Ten spadochron utniemy i ten spadochron utniemy. Dobra. Czego nie ostrzegaliście mnie, że już jest czas? Mogliście ostrzec mnie, wtedy bym wiedział, że trzeba czas przywrócić do normalnych wartości. Ale dobrze, to zrobimy to jeszcze raz bez problemu. Dwa spadochrony odcięliśmy, żeby nieco szybciej spadać, a i tak szybciej nie spadamy. To tutaj jest jakiś plus, pozostałe czerwone jednak i tak zostawię, ze względu na to, że czerwone są tutaj wyżej, więc dają nam większą stabilizację lotu, lądowania. I znowu czekaj 500 metrów, a normalnie jest to 2000 metrów niemal. No dobrze, że jest coś takiego, że wysokość nad poziomem terenu, a nie nad poziomem morza, ponieważ teren jest czasami wyżej. Tutaj jest prawie 1000, ponad 1000 metrów wyżej. No to dobre. Dobra, jak zostanie powiedzmy 200 metrów, to już 200, 100 metrów, to już zwolnimy. Wtedy będziemy mieli tylko 10 sekund na to. 100 metrów, 10 sekund, nie. W 100 metrach. A nie, to jest 2 metry na sekundę. Będzie 100 sekund. A więc przy 100 metrach będzie 50 sekund, tak? Nawet troszkę mniej. Trochę długo. Trochę długo. Powiedziałbym nawet bardzo długo. Dobra. Powiedzmy, że zostało ostatni kawałek. Cienia nie zobaczymy, nie uświadczymy. Niestety jest noc. Tak więc poproszę o delikatne lądowanie SAS. Na retrograde niech się utrzyma.
Albo nie, niech się trzyma na stabilizacji. Może to być raczej pewniejsze. Mam nadzieję, że teraz wylądujemy. Zostało 10 metrów. 5 metrów. Solidne pierdzielnięcie, powiedział. Coś solidnie przybiło. Ale wylądowaliśmy. Mamy kontrakt 1, drugi i milestone. Bardzo dobrze. Explore Eve to nam się zaliczyło, to jest najważniejsze. Teraz wyślijmy dane, które nam się przydadzą. Transmit data. Reset. Chcemy dane z dołu, ponieważ więcej to da nam punktów nauki. To jest, myślę, dość naturalne. Pilnujmy może elektrycznej ilości prądu w pojeździe. Dobra, jeszcze analiza atmosfery. Możemy wysłać to. Dobrze by było to wysłać. Chciałbym zrobić gravity scan. Jeszcze zobaczmy. Aha, została nam tylko atmosfera analizy. Bardzo dobrze. To jedna. Przy okazji powinienem rozłożyć panele słoneczne. One teraz nie będą działać, ale w przyszłości mogą się przydać. Kolejny kontrakt się zrobił, tak w ogóle. Tak, panele słoneczne zawsze kierują się w stronę Słońca. Słońce jest pod ziemią, pod Eve w tym momencie, zatem dlatego właśnie w ten sposób się kierują. Czy jeżeli... A, ja nie mam tego, to nie mam magnetometru. Dziwi mnie to, że akurat nie zabrałem tego ze sobą, ale dobrze. Tak więc satelita na Eve została wylądowana. Możemy wracać na centrum kosmiczne i zobaczyć, ile mamy badań. Przypominam, to są badania z orbity Duny oraz z Eve. Do Eve środka. Mamy 1600 punktów naukowych. Wow, to brzmi bardzo dobrze. Co do misji innych, które mamy aktywne. Mamy zrobić, cóż, stację orbitalną na Dunie. Co zrobimy? Science Data from Space Around the Moon. To zrobię może gdzieś przy okazji. A co do innych badań. Explore Duna, Land on Duna. O! Przyjmujemy. To zrobimy w następnym odcinku. Wyślemy podobną satelitę jak tamta, tylko że na Dunę. Tak samo tą misję chcemy zrobić. Tego raczej zrobić nie będziemy. Dobrze. O! Wow, to brzmi dobrze, tyle że... Cóż.
Ilość złoża, które można przerobić na paliwo, które ma się znajdować na stacji, jest cóż raczej nieprzyjemną misją. Zatem tego nie zrobimy. Tak. W takim razie zajmiemy się tą misją w następnym odcinku, bo brzmi naprawdę dobrze. A na ten odcinek to byłoby na tyle. Spójrzmy jeszcze na centrum rozwoju i tutaj chciałbym, zdaje się, rzeczy związane z aerodynamiką, z lądowaniem. Największy heatshield, 10-metrowy, bardzo duży. Mogli zrobić naprawdę kozacką satelitę, nie? Ale odpuścimy sobie to raczej. Tutaj mamy nóżki, rzeczy związane z pojazdami. Tutaj mamy bardzo fajne rzeczy do małych satelit. Wątpię, że to teraz wykorzystamy, chyba że będziemy lecieć na tą najdalej odpaloną, na tę najdalej odpalony, no, planetę małą, czyli tam Elo. Możemy zbadać sobie to, bo może się przydać. O, czy ja zacznę tego żałować? O, raczej nie. Co do innych rzeczy, dobra, weźmy tą aerodynamikę. Tego nie, tego nie. Możemy sobie wziąć to. To o właśnie, ten... To jest coś, czego będziemy potrzebować akurat. Zwiększymy, ulepszymy naszą satelitę, zatem będzie dobrze. To wszystko, co mogliśmy odblokować, już mamy niemal całe drzewko. Jeszcze tak naprawdę właściwie jak wylądujemy na Dunie, to będziemy mieli już to. Pod względem ilości badań, które możemy zgarnąć, to powinno mniej więcej się w ten sposób kalkulować. Oraz coś mniejszego, byśmy mogli zrobić już naprawdę porządne rzeczy. Jej, byśmy mieli wszystko. Dobra, ale na ten odcinek to byłoby na tyle. Ja wam dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu oczywiście, mamy dużo hajsu, zostawienia łap w górę, zostawienia komentarzy. I tutaj Kerbal Space Center z widokiem na góry za dnia. Bardzo dobrze. Żegnam się z wami. No i cześć.